Hej, nazywam się Marek, jestem aktorem w Teatrze Witkacego. Bardzo lubię słuchać Radia Alex, szczególnie w aucie, ale też i na budowie. Mamy teraz remont. Moje majstry słuchają od rana do wieczora tych pięknych piosenek. Jest dużo uśmiechu. Serdecznie pozdrawiam moich majstrów Andrzeja i Mira i dla nich baciary. Hej!
Mam na imię Beata, jestem poetką, malarką, podróżniczką. Na co dzień pracuję w Atelier Witkacy. Słucham Radia Alex i polecam, bo to jest nasze radio.
Dzień dobry, mam na imię Barbara, pracuję w recepcji i na co dzień słucham Radia Alex.
Cześć, jestem Kuba Grygiel i opowiadam Wam o gwiazdach w Radiu Alex.
Cześć, jestem Marcin i swoje pasje realizuję w Zakopanem w kombinacie, miejscu wielu pasji. Kocham muzykę i słucham Radia Alex.
Dzień dobry.
Radio Alex to my.
W każdą niedzielę robimy dla Was posiady.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Mam na imię Adam i uczę Was snowboardu pod Nosalem.
Mam na imię Kasia i uczę Was jeździć na nartach pod Nosalem.
I słuchamy Radia Alex.
Marek, Biały Miś Zakopiański, słucham Radia Alex.
Mam na imię Mateusz, doręczam Wam przesyłki i słucham Radia Alex.
Chcesz być częścią tego jubileuszowego filmu? Zapraszam na www.radioalex.com.pl. Kliknijcie w materiał Słuchamy Radia Alex. Tam wszystkie szczegóły.